Szanowni Państwo, jest mi niezmiernie miło, że właśnie dzisiaj mamy takich gości. Jest z nami pan prezes Wód Polskich Mateusz Balcerowicz. Jest z nami pan Jacek Drabiński, który odpowiada za zlewnię tutaj Nysy Kłodzkiej i Białej Głuchołaskiej. Dzisiaj tak naprawdę rozpoczynają się konsultacje na temat naszej odporności na przyszłość, jeśli chodzi o sprawy przeciwpowodziowe. To właśnie dzisiaj rozpoczyna się dyskusja społeczna na temat tego, jak zrobić, abyśmy nie tylko byli gotowi tak jak przed powodzią, ale abyśmy byli gotowi na to, co nas spotkało jesienią ubiegłego roku. Ja chciałbym z tego miejsca już na wstępie podziękować panu prezesowi za to, że każde pismo, które było słane z samorządu powiatu, każde pismo, które było słane od wójtów i burmistrzów na temat spostrzeżeń, na temat propozycji, takich jak kanał ulgi, jak zabezpieczenie na Ścinawie Niemodlińskiej z Korfantowa, czy na morze przed miejscowością Morów. To wszystko jest bardzo poważnie brane pod uwagę. Nie jest to pismo samo dla siebie, tylko analizowane pod okiem ekspertów, pod okiem naukowców, bo razem z panem prezesem Balcerowiczem nad założeniami do tej koncepcji pracuje grupa naukowców pod przewodnictwem znakomitego profesora, jeśli chodzi o rozwiązania hydrotechniczne, pana profesora Zalewskiego. I dzisiaj, drodzy Państwo, tak naprawdę też chcemy powiedzieć jasno. Wody Polskie są gotowe, aby doprowadzić do stanu sprzed powodzi zabezpieczenia do jesieni obecnego roku. Czyli w rok po powodzi będziemy gotowi na to, aby chronić tymi urządzeniami, które były przed powodzią. Dlatego też dzisiaj, tutaj za chwilę pan prezes powie, jak będzie harmonogram wyglądał, jeśli chodzi o koncepcję tą daleko idącą, budującą docelową odporność, ale też o tych przedsięwzięciach, które będą realizowane na tych ciekach, aby doprowadzić do stanu przed powodzi. I dzisiaj też na sesji Rady Powiatu rozpocznie się taka dyskusja społeczna, bo nasze samorządy będą aktywnie uczestniczyć w tym, aby jak najbardziej optymalne i najlepsze rozwiązanie przygotować.
Szanowni Państwo, powtórzę kilka słów, których podzielił się Pan starosta, natomiast zacznę od tego, że rzeczywiście dziękujemy samorządom za wszystkie pomysły. Je należy poważnie przeanalizować zarówno pod kątem celowości, jak i pod kątem finansowym. Natomiast kilka rzeczy. Wody Polskie działają w zakresie usuwania skutków powodzi w trzech krokach. Pierwszy krok to są bieżące prace interwencyjne, które już trwają i będą trwały. Przykładem są na przykład prace na Białej Głuchołaskiej, które prowadzone są łącznie na 16 odcinkach. W tej chwili głównie w miejscowości Głuchołazy na dwóch trwają intensywne prace, na pozostałych jest gromadzony sprzęt. Poza tym, ja mówię o tym, co trwa, nie o tym, co się zakończyło. O tym, co się zakończyło, powie pan dyrektor Drabiński. Poza tym, tak jak wspominałem, 2 stycznia w Głuchołazach trwa procedura wyłonienia wykonawców na 5 pozostałych zadań tutaj w powiecie nyskim. To jest zabezpieczenie dopływów, czyli na przykład Potoku Bodzanowskiego, Starynki czy Mory. Te rozmowy trwają, wykonawcy zgłosili się, widzieli, jakie są wymagania w stosunku do tego, co należy zrobić. W tej chwili czekamy na złożenie ofert. Tryb jest uproszczony, ale jednak wymaga tego, żeby był w miarę konkurencyjny i transparentny, więc trwają te wybory wykonawców. Równocześnie należy podkreślić, że na samą Białą Głuchołaską zabezpieczyliśmy 40 milionów złotych. Wykonawca na razie wycenił pracę na 21. To nie zmienia faktu, że jeżeli dojdzie do tego jakaś dodatkowa praca, której dzisiaj nie byliśmy w stanie ujawnić, to mamy taką możliwość, żeby na podstawie porozumienia pomiędzy wykonawcą a zamawiającym to zrealizować. Oprócz tego w drugim etapie przygotowujemy działania w postaci odbudowy jeszcze innych urządzeń wodnych na terenie samego powiatu nyskiego. Chcemy zrealizować kilka takich zadań w tym roku, mniej więcej na 80 milionów złotych. Na razie ubiegamy się o finansowanie tych zadań. Ale to, co najważniejsze i to, co powiedział pan starosta, ta powódź musi nas nauczyć tego, że budujemy odporność na to, co się wydarzyło, czyli na powódź historyczną. Czyli na razie odbudowujemy urządzenia w trybie i w przepisach, jak nam to pozwalają na to przepisy. Czekamy na zmianę tak zwanej specustawy powodziowej. Ona niedługo ma się objawić, tak zwana trzecia wersja zmiany specustawy powodziowej i na jej podstawie będziemy chcieli robić zadania, które będą już na powódź historyczną.
To będą zadania w całej zlewni Nysy Kłodzkiej, to będą zadania, które muszą być przemyślane, które muszą być przeliczone. Jak wspomniano, myśmy przygotowali taką koncepcję dla całej zlewni Nysy Kłodzkiej. Obecnie jest ona na końcowym etapie opiniowania przez naukowców z Polskiej Akademii Nauk, bo taką ustaliliśmy ścieżkę, że najlepsi naukowcy w Polsce pod egidą Polskiej Akademii Nauk i prezesa Polskiej Akademii Nauk tą analizę przeprowadzili. Oni zgłosili do tego uwagi, my te uwagi uwzględniliśmy. Kończymy etap analiz finansowych i dzisiaj chcemy posłuchać jeszcze, co samorządowcy mają do zaproponowania, bo gdyby się okazało, że czegoś nie wzięliśmy pod uwagę, to jest to ten moment, kiedy możemy jeszcze dyskutować. A w lutym chcielibyśmy już wyjść z konsultacjami i tutaj również liczymy na stronę samorządową, bo nie chcemy tych konsultacji robić sami, nie chcemy niczego narzucać, chcielibyśmy je robić razem. My oczywiście jesteśmy od tej wartości merytorycznej, natomiast chcielibyśmy, żeby to samorządy organizowały te konsultacje. Chcemy, żeby byli na nich przedstawiciele samorządów jako przedstawiciele zarówno gmin, powiatów, jak i województw, ale także żeby byli mieszkańcy, którzy będą mogli wyrazić swoją wolę. Podkreślę wyraźnie, że to nie jest tak, że planuje się tylko działania w jednym miejscu czy w kilku, bo te działania muszą być w całej zlewni. I dla przykładu teren powiatu nyskiego, czyli teren poniżej kaskady zbiorników Nysy, zawiera co najmniej dwa takie hotspoty. Tak? Takim hotspotem jest rzeka Biała Głuchołaska na całej swojej długości, a takim drugim hotspotem istotnym jest oczywiście sama Nysa Kłodzka tutaj w miejscowości Nysa, ale także trzecim hotspotem jest to, co się dzieje w Lewinie Brzeskim i poniżej w Skorogoszczy, no bo tam rzeczywiście to zabezpieczenie przeciwpowodziowe, które było w 2024 roku, po prostu było niewystarczające na tą wodę, która przyszła jako powódź historyczna, bo to była większa woda niż tak zwana woda stuletnia. W związku z tym musimy to wziąć pod uwagę, a poza tym pamiętajmy, że nie tylko Biała Głuchołaska i Nysa Kłodzka, ale wszystkie dopływy po kolei, które tutaj występują już na tym terenie tak naprawdę nizinnym, powodowały, że tej wody było coraz więcej i tu też należy zaplanować pewną retencję.
Tak moi przedmówcy, chciałem podsumować zeszły rok. Bezpośrednio po powodzi przystąpiliśmy do inwentaryzacji strat powodziowych w infrastrukturze przeciwpowodziowej, hydrotechnicznej. Straty oszacowane wstępnie zostały na ponad 770 milionów. Bezpośrednio po powodzi, jak tylko to było możliwe, przystąpiliśmy do wykonania najpilniejszych prac interwencyjnych popowodziowych. W zeszłym roku udało nam się zrealizować łącznie zadań na prawie 100 milionów złotych, z tego na terenie powiatu kłodzkiego na prawie 21 milionów złotych. Na ten rok, tak jak powiedział pan prezes, mamy zabezpieczone środki w wysokości ponad 50 milionów złotych.
Prace będą realizowane na tych obiektach, które uległy zniszczeniu, tak aby można mówić o przywróceniu ich pełnej sprawności technicznej. A równolegle trwają przygotowania do tych dużych inwestycji docelowych, które wymagają jednak odpowiedniego czasu, przygotowania przede wszystkim dokumentacyjnego, uzyskania odpowiednich decyzji administracyjnych i wtedy możliwe będzie przystąpienie do ich realizacji.
Różne warianty są rozważane, czyli wariant taki, że zmniejszamy maksymalny odpływ ze zbiorników Kaskady Nysy, wariant taki, że budujemy kanał ulgi, wariant taki, że wykonujemy jeszcze pozostałe działania, na przykład na Białej Głuchołaskiej, by się nie powtórzył scenariusz z września 2024 roku, czyli tak naprawdę zalanie miasta od południowej strony, od strony Białej Głuchołaskiej. W związku z tym to na przykład dla Nysy. Tak? Jeżeli chodzi natomiast o dopływy, to miejmy na uwadze, że dopływy to są przeważnie cieki nieuregulowane. To są cieki, które co więcej do dzisiaj na przykład nie posiadają informacji o przepływie rzeczywistym, czyli nie mają obomiarowania, które prowadzi Państwowa Służba Hydrologiczno-Meteorologiczna, więc my raczej idziemy tu w stronę poszukiwania retencji. Ta retencja oczywiście ma charakter zbiornikowy, natomiast nie tylko. Jeżeli to jest niemożliwe, to będziemy się starali, żeby ona miała także na przykład charakter osłony indywidualnej domów i takie rozwiązania też chcemy proponować, bo to mieszkańcy muszą zdecydować na końcu, co jest dla nich korzystniejsze wraz z samorządem lokalnym. My nie będziemy niczego robić na siłę i chcemy, żeby oni wyrazili opinię, a nie żebyśmy my narzucali pewne rozwiązania.